Witajcie w przededniu upragnionego weekendu. Jeszcze kilka, może kilkanaście godzin i on się rozpocznie. Mijający tydzień to informacja dotycząca przebiegu prac na ulicy Dworcowej. Na razie toczą się one zgodnie z harmonogramem, więc teraz rozpoczęło się układanie nawierzchni. Dobra informacja dla pań, które lubią chodzić w szpilkach. Układana jest cięta kostka granitowa, więc nie będzie żadnego problemu z bezpiecznym i przyjemnym przejściem tego właśnie deptaku. Odbyły się targi pracy, duże zainteresowanie, dużo pracodawców, nadal targi przebiegają <clears throat> tak naprawdę pod hasłem praca szuka człowieka, ale to chyba dobrze. Bytomscy koszykarze zrobili kolejny krok do awansu do pierwszej ligi. W sobotę kolejny mecz, przypomnę, grają do dwóch zwycięstw, także trzymamy kciuki. Po przerwie jesienno-zimowej wracają do Bytomia hulajnogi. To informacja dla tych, którzy lubią ten środek komunikacji. Dziś rozpoczynają się również w Sportowej Dolinie Mistrzostwa Śląska w udzielaniu pierwszej pomocy. Tą imprezę organizują strażacy z jednostki OSPS z Suchej Góry. Oni są mistrzami właśnie w tej dziedzinie, także serdecznie, serdecznie zapraszam. Aha, no i rozpoczynają się też dni otwarte Wydziału Teatru Tańca, który jest w Bytomiu. To dla tych, którzy są miłośnikami tańca, być może nawet planują studiować na tej uczelni. Pogoda podobno ma być dobra, więc zapowiada się fajny weekend i tego właśnie Wam życzę. Odpoczywajcie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Serdecznie pozdrawiam.